Widzicie chleb. I chciałbym Państwu teraz pokazać, że koło kołem się toczy i historia się ciągle powtarza. Tu jest jedna kaczka, ale jak do tej kaczki przyłączą się jeszcze inne kaczki, to zobaczycie, co się będzie działo. Już inne kaczki zobaczyły, że jedna kaczka je ten chleb. Tak? To rzucamy następny kawałek. Ta kaczka już chce mieć kolejny kawałek, ale tu inne kaczki lecą, bo chcą się też najeść. Ta już tutaj proponuje, ale wszyscy lecą. Tak, tak, wyścigi do kaczęczego grodu, tak, bo wszyscy muszą dostać podwyżkę, bo wszyscy już chcą podwyżkę. I co się dzieje? Zobaczcie, że tak jedzą, tak jedzą. Po prostu warto być w grupie, warto się odżywiać, warto podwyżki brać. Warto, naprawdę warto. Tak, inne też dostaniecie, jak już jesteście z nami, to już inne też dostaniecie. Tak? A co się dzieje, jak taki duży kawałek chleba rzucimy? Zobaczcie. Tak? Czy będą się dzielić? Nie. Jedna chwyciła i ucieka, a wszystkie za nią. I wtedy dochodzi do kłótni. Tak samo jest właśnie w partii. Jak jedna kaczka by dostała za dużo, to wtedy się żrą i inne wtedy odchodzą. I no nie ma, o, tam jedna wzięła, to już za nią poleciały. Już się ta partia zaczyna rozdzielać na trzy części. Koalicje nieznane, jedni przechodzą z jednej partii do drugiej, yy, spekulują, która co więcej zjadła i dlaczego ta odeszła. I zobaczcie, właśnie o to chodzi. Tak? Nie ma zgody, bo jedna chwyciła od razu za dużą podwyżkę, tak? I ucieka, a wszystkie za nią, bo chcą jej wyrwać, tak? Nie zgadzają się z tym. I to jest właśnie to. Takie sam, samotne niedobitki to jeszcze tutaj płyną, bo myślą, że coś im skapnie z góry, a jak nic nie skapnie, no to popłyną, tak? Popłyną, popłyną daleko. Zobaczcie, że kaczka nie wie co. Chyba już nic jej nie skapnie, to odpływa. Jeszcze inne też zawiedzione próbują coś tutaj szukać, ale jednak nic nie znalazły.
Nie dajmy się oszukać. Polacy, myślcie sobie trochę tak normalnie na logikę. Nie dajcie się oszukać, że jak oni wam coś dadzą, to macie pewność, że będą ciągle wam dawać. Zabiorą w inflacji. Naprawdę zabiorą w inflacji. A koło cały czas się toczy, kręci. I co? No i nic, i nic, a woda płynie i jest coraz droższa, ale tu się kręci i prąd też coraz droższy. A kaczki już odpłynęły. Odpłynęły, bo nie dają nadziei na nowe pokarmy, nowe jedzenie. Czyli można to rozumieć na nowe pieniądze. Nie ma, to kaczki odchodzą. Dlatego kaczki są w grupie. Tak? Wiecie, o co chodzi. Nie mówmy na szy, nie mówmy na ż. Nie wolno. Zabronione. Zabronione i możecie być posadzeni. Reasumując, jeżeli chcecie Państwo napisać jakieś komentarze pod tym filmem, to warto. Warto, bo te komentarze nie są cenzurowane. Nie ma cenzury, jest wolność słowa i zapraszam do subskrypcji tego filmiku. A jeżeli się nie zgadzacie z poglądami tego, który to komentował, to dzwońcie albo puszczajcie es em esy na numer telefonu komórkowego sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzy i cztery ósemki. Mówił do Państwa Artur Głowacki. Jak chcecie zobaczyć Artura Głowackiego, jakie ma strony internetowe, wystarczy wpisać Artur Głowacki. Co zobaczycie? Na sto procent prezydenta bezpartyjnego. Dziękuję. Do następnego programu.